Siema młody.
Ty masz się do widzów zwracać, a nie kurwa, co to ma być?
<laughs> Siemanko, jest dzisiaj ze mną Admiros.
Jeszcze raz.
Siema mordeczki.
I mamy dla was opening trzech oto figurek z sezonu bodajże siódmego Fortnite'a. Zobaczymy, co tutaj odnaleźliśmy. Mogę cię poprosić o zaczęcie?
Jasne, już otwieram.
Zobaczymy, co tam trafiłeś.
O, Fortnite to moja ulubiona gra.
Ile razy grałeś w tryb bez budowania?
O! Ale mi się trafiło. Małpi wojownik.
Małpi wojownik, chyba twój ulubiony.
Nie wiem. Zaraz pokażę jeszcze karty dla widzów. O, mam kartę Thanosa.
To są karty jeszcze kolekcjonerskie.
Nie wiem, ta się świeci, jest fajna. Wojownik 6831, ten ma atak 6851, to ten jest lepszy. I jeszcze mam Fortnite Zombie, to takie klasyczne.
Wow.
A to jest taki wojownik z pistoletem. O, proszę, tu mu wkładamy pistolet. Ale nie ma obkręcanych rąk. 2 na 10 za to.
Dobra.
Ale włożę mu pistolet, a ty się zajmij openingiem drugiej.
Dobrze, no to mamy drugą paczuszkę. W tej paczuszce co jest? Jakiś pieseł.
Gdzie mu ten pistolet włożyć?
<laughs> Ciężkie pytanie, wiesz? I co tutaj jeszcze się znajduje? O! Możesz mu dać drugi rewolwer.
No pokaż. A to jest dla twojego.
No. Ale mój też ma takie dziwne rączki.
Dobra, uwaga, robię to. Wkładam mu.
I oczywiście trzy karty Fortnite. Atak 5217. Ile ty miałeś?
O 6800.
O kurczę. I energia 5000. Tutaj jest Thanos z rycerzem Omegą. I jakaś świecąca karta.
<laughs> Dobrze, panie reżyserze, wszystko jest pod kontrolą.
Proszę, dam ci ostatni.
Dobrze, to jako, że jest to program rozrywkowy, to przede wszystkim zrobimy teraz pytanie. Jak ma na imię główny antagonista gry Poppy Playtime Chapter 2?
Antagonista.
Tak.
Miss Longlegs.
Kto? Miss Longlegs?
Mami's Longlegs.
Źle. Jeszcze raz, bo nie powiedziałeś poprawnie.
Mami Longlegs.
Bardzo dobrze, to jest poprawna odpowiedź, możesz zrobić opening.
Super, dziękuję ci, Admirosie.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale xvergi. Wspieramy młodych twórców na YouTubie. A jak nie, to te papuszki wiecie gdzie skończą. No, na śmietniku.
Dobrze. <laughs> O, patrzcie, jakaś pani z zielonymi włosami. Nie rozpoznaje tej postaci. Pozostał.
A nie masz napisane gdzieś co to za postać w środku?
Myślisz, że w tej klasie kart i paczek będzie opisana prawdziwa postać?
Nie wiem, nie gram w Fortnite. <laughs>
I patrz, znowu jest Thanos.
O, no i widzisz? To jest z tego sezonu Thanosowego chyba jeszcze.
Chyba tak.
No, tak mi się wydaje.
To co było Infinity War. Nie, Endgame.
No, albo Endgame, no możliwe.
Coś takiego. Jest drugi Thanos. I znowu jakaś walka.
Pokaż. Ja to kojarzę.
Skąd?
No, to było ten. Z tego sezonu z właśnie tymi potworami. No, ja w to grałem chwilę.
O, to ja wtedy akurat nie grałem.
No.
Więc tak oto prezentują się nasze trzy figurki.
Jak oceniasz swoje? Ja swoją oceniłem 2 na 10.
Mają łącznie 4 na 20.
Zarąbiście.
Także... Cóż mogę powiedzieć?
Dobra, to tyle. Cześć, nara!
Cześć!